No i witam was w dalszej części poprzedniego nagrania. Dobra, tak więc e, ruszajmy dalej. Już zwiedziliśmy parę sklepów po drodze, w tym e, chyba supermarket to był z tego co teraz... Nie, jest supermarket, co ja mówię. Nie wiem, jakiś odzieżowy taki sklep był, e, z którego teraz wyszliśmy. Dobra, i teraz dotarliśmy na, dotarliśmy na taki właściwie, no nie wiem jak to nazwać sam. Jakiś taki centralny punkt, no jeżeli chodzi o sklepy. Nie wiem sam. Dobra. Antyterroryści tutaj tędy wyszli, to wchodzimy tędy na górę. I od razu wam mówię, w poprzednim odcinku ja zapomniałem o tym wspomnieć. Cóż, zauważyliście pewnie, że już że walczymy z ludźmi normalnymi, z cywilami. Nie z policjantami, tylko z cywilami, tymi co mają, są uzbrojeni na przykład w kije golfowe, w klucze francuskie, w młotki. Co oni tam jeszcze, te kijki różne. Sami widzieliście, oni otóż pomagają policji, no, w pozbyciu się tych hordów zombie wszystkich. Tak jak mówił też ten Andrzej Poniedzielny, nie wiem, czy słyszeliście, e, przez mikrofon tam mówił w głośniku, jak e, na, na początku poprzedniego odcinka. Ale więcej mózgów jest za to. Okej. To wychodzą już.
Patrzcie! Tam! Pora na ćwiczenia spałowania!
<clears throat> Okej. Okej, no to można powiedzieć, że jakby wszystkie umiejętności mamy już prawie na, yy, na maksimum. To, yy, ale zaraz, z tego co pamiętam, to raczej powinno iść tutaj tędy dwóch antyterrorystów, a nie jeden i policjant taki po prostu zwykły. Znaczy policjant to tak. Yy, dwóch to powinno wysiąść z samochodu i wyszło, ale jeszcze powinien być antyterrorysta. Ale dobra, nie będę już nic mówić, mniej roboty będzie przynajmniej. O kurczę, oj, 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 ale dał teraz.
Już w przyszłym tygodniu nastolatki pokochają rock'n'rollowe rytmy nieokiełznanego, zwariowanego luau trendowatych. W roli głównej znana gwiazda muzyki Freddie Venus. Katastrofa samolotu sprawia, że Freddie trafia na tropikalną wyspę, gdzie uczy tubylców, że nie potrzeba aż czterech kończyn, żeby tańczyć rock'n'rolla. Ścieżka dźwiękowa do filmu zawiera wszystkie największe przeboje Freddiego, w tym
Psst. Ale tak szczerze, naprawdę mi się bardzo nie podoba. Znaczy bardzo nie podoba. Po prostu mi się tak, ja tego troszeczkę nie ogarniam, jeżeli chodzi o załatwienie jakiegokolwiek zombiaka przez jakiegoś człowieka. Bo za każdym razem, znaczy nie, nie za każdym razem, nie, nie ciągle, tylko zdarzają się takie przypadki, no po prostu, że jak człowiek no zabije zombiaka, no to on od razu, jak on już umiera, no to ciągle wrzeszczy tak non stop, tak jak słyszeliście yy, niedawno, przed chwilą do, dosłownie. I tak szczerze powiem wam, że mi się to nie podoba, naprawdę. O, i tutaj yy, pamiętam, jak miałem jeszcze chyba dziesięć jedenaście lat, to miałem problem właśnie z tym tutaj oto momentem, którędy to trzeba iść. Otóż zawsze y, szedłem y, na prawo, gdzie wskazuje ta strzałka, wchodziłem w to pomieszczenie. I widziałem, jak ono jest zamknięte, to pomyślałem, że już chyba na pewno nie można będzie wejść y, z powrotem, że już się nie otworzą te drzwi, a ja a wystarczy tylko, że podejść do tych drzwi, do tej bramy, a one po prostu automatycznie się same otworzą. No tak jak widzimy. I lepiej iść właśnie tą drogą, bo tym samym zlikwidujemy policjantów z tamtych dwóch most, mostów, tych tutaj. Ale musimy działać szybko, bo otóż yy, nasi towarzysze tam, no jak, no część z nich to idzie za nami, ale niektórzy bynajmniej tam walczą na dole, a ci z góry strzelają, no to wiadomo. Jeżeli chcemy, żeby większość z nich przeżyła, no to musimy szybko działać. O, zastrzelony został. Jeszcze się zbliżyli do tego granatu. Gratuluję. Kolejny antyterrorysta. Ale ci antyterroryści to aż tak kwestii trudni to nie są, tylko trzeba po prostu znać sposób na nich. Ja, znaczy są może chyba i różne sposoby, ja jednak wykorzystuję ten... Ale ojej, o... Cholera jasna. Skubani. To już druga śmierć, jeżeli chodzi o ten let's play.
Już myślałem, że cięcie też zrobię ten, y, przez tą kolejną, przez tą drugą już śmierć. To jeszcze w tym samym poziomie y, zaliczyłem. Dwa zgony. Żem skusił.
Spałuję cię!
E, dobrze, wracając do tych antyterrorystów. Ym, na pewno istnieje jeszcze wiele sposobów, jakich można ich pokonać. Chociaż ja tam y, nie widzę tak jeszcze paru ich. Ale ja używam tylko jednego natomiast. Tego, wiecie, co się dookoła trzeba biegać i uderzać wtedy, to on ma mniejsze szanse na to, że no, na, przeży na przeżycie. Okej, zanim tam pójdę, to jeszcze troszeczkę tutaj odczekam. Tutaj nie będę sam, bo mnie z dołu będą strzelać. Tam to nie będę odpoczywać. Dobra. Kolejny antyterrorysta. O, ten to ma ten hełm przeciwgazowy. Hełm. Tak więc pierdów nie będziemy mogli użyć. Dobra, i mamy kolejną motowindę, która zaprowadzi nas yy, yy, też na dół. Ale tutaj to będziemy mieli na samym końcu tego poziomu jeszcze, wię jeszcze więcej walki. Będziemy mieli yy, gru- dosyć dużą grupkę policjantów, która wiadomo będzie w nas strzelać, a my nie będziemy mieli żadnej pomocy. Otóż radziłbym wam yy, użyć pewnej umiejętności, czyli no po prostu tej naszej najnowszej, poprzedniej, czyli potoczenie głową, ale to i on między tymi oto yy, tymi ciężarówkami, o, widzicie już jak wyszli. Ajajajaj, uda mi się? Tak, uda mi się. O kuźwa, chyba nie. A nie, uda się. No już myślałem, że ponownie zginę. I to już był trzeci zgon yy, na tym poziomie. Chodź. Aj, nie zdążyłem. Tego też. Dobra, tak więc ja się z wami żegnam.